Dzisiaj w Politycznej T V. Czy konflikt Konfederacji i PiSu będzie eskalował? Czy koalicja tych dwóch partii jest wciąż możliwa? W przestrzeni publicznej padło bardzo wiele wzajemnych oskarżeń i mocnych słów. Sytuacja jednak nie wydaje się jeszcze przesądzona.
W jednym z publicystycznych programów w telewizji Polsat News na ten temat wypowiadał się Dobromir Sośnierz z Konfederacji.
Więc nie można tego wykluczyć. Zresztą nikt nie, przecież nie przesądził, że, że to się nie stanie. My jesteśmy w polityce po to, żeby zrealizować program, a nie po to, żeby tam za wszelką cenę sprawować władzę, czy tak jak w obecnej koalicji, nie realizując żadnego sensownego programu.
Pan rozdziela sprawowanie władzy od realizowania programu, widzę.
Nie no, że, że, że nie jest celem sprawowanie władzy, tylko celem jest realizacja programu, czyli jak, jak, jak byłaby to koalicja, w której i tak nie możemy realizować swojego, swojego programu, no to to bez sensu, to lepiej w nią nie wchodzić.
Rozumiem. Czyli nie władza dla władzy, tylko władza dla realizacji programu.
Więc no zobaczymy, kto zaoferuje lepsze warunki dla realizacji naszego programu. Czy PiS będzie chciał realizować nasz program z nami, czy nie. No zobaczymy.
Albo Platforma pod wodzą Radosława Sikorskiego na przykład.
Zobaczymy.
Kto da, czyli jesteście na sprzedaż, kto da więcej?
Nie no, no, my jesteśmy do realizacji naszego programu. To już, a reszta jest do uzgodnienia.
Kto, kto zaoferuje lepsze warunki? Czy jesteście do wynajęcia taką partią?
Tak, dla naszych wyborców jesteśmy po to, żeby zrealizować program, który im obiecaliśmy.
Do...
I ten, kto nam to zaoferuje, z tym będziemy siadać do konkretów.
Słyszy pan, panie pośle? Kto da więcej?
Subskrybuj nasz kanał.